Znajdujemy się w gabinecie zabiegów ocznych. Pani doktor Wanda Szylko opowie nam, na czym polegają te zabiegi.
Zabiegi balneologiczne w dziedzinie okulistyki zaczęliśmy stosować przed 16 laty. Do chwili obecnej jesteśmy jedynym uzdrowiskiem w Polsce, który leczy schorzenia oczu. W ciągu tego czasu z zabiegów w leczeniu stacjonarnym na naszym oddziale okulistycznym skorzystało około 10 tysięcy kuracjuszy. Pacjenci z rejonu Jeleniej Góry, Cieplic i okolic korzystają z tego typu zabiegów w ramach tzw. leczenia ambulatoryjnego. Leczenie naszych pacjentów polega na leczeniu miejscowym bezpośrednio na narząd wzroku i leczeniu ogólnym. Miejscowe zabiegi na gałkę oczną to są aerozole soli iwonickiej i tampony borowinowe. Korzystamy z leczenia ogólnego i bardzo chętnie wykorzystujemy kąpiele, szczególnie wskazane kąpiele kwasowęglowe, kąpiele borowinowe, kąpiele mineralne. Stosujemy także okłady borowinowe w formie tak zwanych kołnierzy borowinowych i to też jedyne uzdrowisko w Polsce, które tego typu zabiegi stosuje. Pacjenci korzystali z zabiegów w inhalatorium radonowym, jedynym w Polsce naturalnym inhalatorium, i wyjeżdżali na te zabiegi do Kowar. Może powiem o wskazaniach do leczenia w naszym uzdrowisku. Przede wszystkim leczymy przewlekłe schorzenia, a są to przewlekłe zapalenia brzegów powiek, spojówek, nawracające zapalenia twardówki, nadtwardówki, stany pozapalne rogówki, szczególnie te, gdzie długo utrzymują się ubytki nabłonka rogówki. Leczymy zapalenia błony naczyniowej, w tym zapalenia tęczówki, zapalenia ciała rzęskowego, zapalenia naczyniówki. Kierowani do nas pacjenci po zabiegach operacyjnych przeciwjaskrowych, po zabiegach operacyjnych usunięcia zaćmy, tam gdzie przewlekle utrzymuje się zadrażnienie gałki ocznej i zabiegi te działają przeciwzapalnie i poprawiają funkcję narządu wzroku. Leczymy również schorzenia tylnego odcinka gałki ocznej, w tym zwyrodnienia i stany pozapalne, naczyniówki, siatkówki, leczymy zaniki nerwów wzrokowych i wady wzroku, ze szczególnym wskazaniem na krótkowzroczność.
Oprócz zabiegów okulistycznych są jeszcze dwa stanowiska, które się robi zabiegi dla stomatologii. Jest to hydroterapia. Są to zabiegi wodą mineralną pod ciśnieniem 2 atmosfer, temperatura 38 do 40 stopni, też zabieg trwa 10 minut. Jest to masaż dziąseł.
Stosowany przy parodontopatii, przy stanach zapalnych dziąseł, przy krwawiących dziąsłach, przy rozpulchnionych. Efekty do tej pory były bardzo dobre. Pacjenci bardzo sobie ten zabieg chwalą. No i może w tej chwili pokażę, jak to wygląda. Do tego celu używa się ustnika, który jest nadziurkowany obustronnie i polega to na takim masażu krzyżowym. Pacjent zakłada cały ustnik do jamy ustnej. Proszę. Pochylić się proszę niżej. I prosto ze źródła woda mineralna, która jest z dużą zawartością fluoru przede wszystkim, bo jest tu w składzie tej wody mineralnej 1,8 mg procent fluoru na 1 litr wody.
W pawilonie Lalka znajduje się również oddział leczenia ginekologicznego, którego ordynatorem jest pan dr Henryk Baranowski. Panie doktorze, jakie profile leczenia ginekologicznego są na oddziale?
Więc jest to oddział szpitalny, to warunkuje nasz profil, ponieważ w odróżnieniu od sanatoriów musimy ściśle współpracować z oddziałami szpitalnymi w uzupełnieniu leczenia jak gdyby. Od wielu lat jest ścisła współpraca taka z klinikami poznańskimi oraz ze szpitalami, z oddziałami ginekologicznymi szpitali znajdujących się na naszym terenie. I tutaj jak gdyby to leczenie wyspecjalizowane już dotyczy postępowania wczesnej rehabilitacji po rozległych zabiegach operacyjnych, leczenia niepłodności, przewlekłych stanów zapalnych.
Czy za pomocą wszystkich dostępnych w uzdrowisku w zakładzie przyrodoleczniczym zabiegów?
No, te zabiegi, które są odpowiednie dla naszego profilu, prawda, te wykorzystujemy, oczywiście bazując głównie na tych tworzywach naturalnych, to znaczy borowinach, wodach mineralnych, ponieważ inne zabiegi, jak fizykoterapia czy rehabilitacja ruchem, no jest w tej chwili dostępna we wszystkich ośrodkach, prawda?
Dziękuję. Znajdujemy się w szpitalu uzdrowiskowym dla dzieci. Ponownie spotykamy się z panią doktor Zofią Zachorską, która jest ordynatorem tego oddziału uzdrowiska. Pani doktor, jakie profile leczenia dla dzieci tutaj są stosowane?
Tutaj przyjeżdżają dzieci chore na przewlekłe schorzenia reumatyczne, dzisiaj zwane schorzeniami przewlekłymi zapalnymi tkanki łącznej. Co to znaczy? To znaczy, że jest to schorzenie, które dotyczy zarówno stawów. Dawniej się uważało, że to tylko stawy. Dzisiaj wiemy, że tkanka łączna jest wszędzie I dlatego zapalenie stawów u dziecka, przewlekłe zapalenie stawów, to nie znaczy tylko zapalenie stawów, to znaczy wiele innych zmian w różnych narządach, tam gdzie jest tkanka łączna, a wiadomo, jest ona wszędzie. Dzieci kierowane są do nas z całej Polski. Dzieci od 3. roku życia do 15 roku życia, a nawet i starsze, te, które nie ukończyły jeszcze szkoły podstawowej, bowiem mamy tutaj ośmioklasową pełną szkołę podstawową. Kierowane są przez specjalistyczne poradnie reumatologiczne dla dzieci i młodzieży, przez kliniki i przez szpitale. Wiek dzieci, w jakich przyjmujemy, to 3 lata, już powiedziałam, do 16 lat. Pobyt dziecka jest niczym nieograniczony. Zależy od tego, jak długo wymaga tego pobytu dziecko i my kwalifikujemy ten pobyt. Niektóre z tych dzieci są 3 miesiące, niektóre 5, a niektóre jak trzeba nawet cały rok szkolny. Bowiem jest to ciężkie schorzenie tkanki łącznej, charakteryzujące się okresami zaostrzeń i remisji. I zwłaszcza wtedy, kiedy idzie zaostrzenie, dziecko musi być objęte wielostronną opieką, to znaczy musi otrzymywać leki i musi mieć rehabilitację. Pozostawienie w domu takiego dziecka, nawet pod najczulszą opieką matki, nie spełni zadania, dziecko może zostać kaleką. Dlaczego? Dlatego, że tu zasadniczą rzeczą jest wczesna rehabilitacja. I my to robimy już długo, bo ponad 30 lat i znamy się, no nieskromnie powiem, na tym, co robimy. Stosujemy bardzo różne formy rehabilitacji dziecięcej w schorzeniach reumatycznych. Dziecko u nas otrzymuje leczenie zarówno farmakologiczne, bo bez tego no, raczej nie ma mowy o stosowaniu jakiejkolwiek rehabilitacji, dlatego że choroba ta daje olbrzymie dolegliwości, olbrzymie cierpienia i jest nie sposób, żeby prowadzić ćwiczenia, żeby prowadzić rehabilitację, nie zmniejszając w jakiś sposób tych dolegliwości i tego bólu. Aby prowadzić rehabilitację, mamy do tego pewne urządzenia, pewne sale wydzielone i tak na każdym piętrze jest salka, mała salka rehabilitacyjna i ona służy do ćwiczeń dla dzieci z trudnościami w chodzeniu i jest duża sala rehabilitacyjna na dole, do której dzieci przychodzą te, które mogą swobodnie się poruszać. Rehabilitacja kompleksowa dziecka ze schorzeniem przewlekłym reumatycznym polega na tym, że stosuje się różne formy, a więc obejmuje ona Balneoterapię, a więc kąpiele właśnie w tych mineralnych wodach wraz z ćwiczeniami i na te zabiegi dzieci dojeżdżają do uzdrowiska. To jest tylko basen, prawda? I tylko na ten basen dojeżdżają, a resztę zabiegów mają tutaj na miejscu. Stosujemy borowinoterapię w postaci okładów borowinowych na stawy, niekiedy na oczy, bo i narząd wzroku jest zajęty przy tych schorzeniach, o czym często się nie pamięta. Stosujemy fizykoterapię i stosujemy gimnastykę, to znaczy leczenie ruchem. Gimnastyka u tych dzieci polega na indywidualnych ćwiczeniach, to znaczy rehabilitant bierze dziecko i ćwiczy go od stóp do głów, całe to dziecko, biorąc do ręki każdy poszczególny staw. Taka jest forma niestety i dlatego wymaga dużej liczby zaangażowanych do rehabilitacji ludzi. A co jeszcze? No, przez te 30 lat leczyliśmy tutaj ponad 2000 dzieci chorych na przewlekłe schorzenia tkanki łącznej. To jest niby niedużo, ale stanowi to olbrzymi społeczny problem. Te dzieci do nas wracają okresowo, prawda? Bo jak powiedziałam na wstępie, choroba charakteryzuje się okresami zaostrzenia i remisji. W okresie remisji dzieci są w domu i mogą wszystko robić i chodzić do szkoły i studiować nawet. Natomiast kiedy przychodzi zaostrzenie, muszą pozostać pod specjalistyczną opieką. Jesteśmy w ścisłym kontakcie z Instytutem Reumatologii. Od lat przyjeżdżają tu konsultanci z kliniki ortopedycznej, gdyż u tych dzieci, nie wiem czy to jest powszechnie wiadome, wykonuje się szereg zabiegów ortopedycznych, zarówno leczniczych, jak i później naprawczych, jeżeli doszło do jakichś deformacji, zniekształceń, robi się zabiegi naprawcze. I z kliniki dziecięcej Instytutu Reumatologicznego przyjeżdża pani docent Szymańska. I może poprosimy panią docent o krótką wypowiedź dla telewizji na temat tych schorzeń, które tutaj prowadzimy.
I do góry drugą. Proszę, opuścić. Dobrze. Czy to takie napięcie mięśni jeszcze czujesz teraz?
Nie, to znaczy tylko tutaj to mi przeszkadza.
Tylko to stwardnienie ciebie najbardziej niepokoi teraz. Tak, to tu mamy wyraźne stwardnienie z takim pasmowatym nawet stwardnieniem, tak jak bywa przy twardzinie. Dobrze, a teraz usiądź sobie, jeszcze zobaczymy, a jak ręce w tej chwili, jak możesz zacisnąć pięść? No tak, jeszcze. Ćwiczysz to, Moniko? Ćwiczysz.
Już jest mniejsze to napięcie i więcej ściśnij piątkę, dobrze. No tak, pozostały nam wyraźnie te łokcie jeszcze, Moniko, do wyćwiczenia, ale one są miękkie, poddają się, także to po rozgrzaniu, po fizykoterapii trzeba natychmiast ćwiczyć w tym momencie, kiedy one są rozgrzane. Dobrze, córko, dziękuję Ci bardzo.
Pani docent Szymańska-Jagiełło przyjeżdża do szpitala uzdrowiskowego dla dzieci z kliniki reumatologicznej w Warszawie. Czy te konsultacje są potrzebne?
W tutejszym sanatorium jest 100 dzieci kierowanych tutaj z całej Polski. Dzieci z różnymi schorzeniami reumatycznymi, wśród których jest kilka jednostek chorobowych. U większości tych dzieci zmiany są w narządzie ruchu, ale również w narządach wewnętrznych. Na leczenie tych dzieci składają się kilka etapów. Jeden etap to właśnie etap jest leczenia szpitalnego, następnie przedłużenie tego leczenia to jest leczenie uzdrowiskowe i okres pobytu w domu. Sanatorium to ma 100 dzieci z całej Polski, tak jak powiedziałam już, w dwóch oddziałach. Tu dzieci mają leczenie farmakologiczne, leczenie intensywne usprawniające i naukę. Wydaje mi się, że pobyt tych dzieci, no i bardzo dobrze, że ten pobyt tutaj nie jest turnusowy, to znaczy, że wymagają, że są dzieci tak długo, ile wymagają pobytów. Mamy ścisłą współpracę z Instytutem Reumatologii i z tym sanatorium, od wielu lat zresztą. Przesyłamy dzieci z naszego instytutu tu do sanatorium, również dzieci, które są, ponieważ ta choroba przebiega z okresami zaostrzeń, jeżeli są zaostrzone, wracają do instytutu, ustalamy plan leczenia i te dzieci wracają na rehabilitację. Rehabilitacja odgrywa istotną rolę, oprócz leczenia farmakologicznego, dlatego że to są schorzenia, które atakują narząd ruchu, mogą doprowadzać do kalectwa, a właściwie mamy wpływ na zapobieganiu kalectwu. Jeżeli te dzieci trafią wcześniej, możemy nie dopuścić do zniekształceń stawów, do kalectwa tych chorych. <clears throat> No, może jeszcze istotne jest, że to jest sanatorium z olbrzymimi tradycjami, bo 30-letnimi w Polsce. Posiada kadrę właściwie wyszkoloną, zarówno lekarską, jak i rehabilitacyjną i pielęgniarską, a to jest duża specyfika rehabilitacji i leczenia tych chorych, dlatego one powinny być w takich właśnie ośrodkach specjalistycznych. I bardzo dobrze, że one są tu zgromadzone, bo rzeczywiście mają tutaj pełne leczenie zarówno farmakologiczne, jak i usprawniające.
Ponieważ teraz, prawda, służba zdrowia jako taka nie jest rozpieszczana i ciągle brakuje nam pieniążków, wobec tego w naszej placówce założyliśmy fundację. Fundację, która może nam przetrwać może te najtrudniejsze dni. I ta fundacja nosi taką ładną nazwę Pomoc dzieciom Pomoc dzieciom przewlekle chorym, dar serca dzieciom przewlekle chorym, o w ten sposób, dar serca dzieciom przewlekle chorym. I ze środków uzyskanych z tej fundacji, są to wszystko darowizny, darowizny od ludzi prywatnych, od rodziców, od spółek, od zakładów pracy. I z tych darowizn uzyskanych zdołaliśmy wyremontować hydroterapię, masaż podwodny, wirówki, to wszystko, co się waliło, zostało naprawione, wyremontowane. Jesteśmy w trakcie dalszego remontu i przystosowania sal do rozbudowy zakładu rehabilitacji właśnie dla tych dzieci. I z tychżeż darów kupiliśmy ostatnio urządzenie, no niby nowoczesne do leczenia tychżeż schorzeń.
Pan magister Roman Jałako zaprezentuje nam w tej chwili działanie nowego urządzenia.
Tym nowym urządzeniem, w tej chwili, którym wykonujemy zabieg, jest laser biostymulujący. Jest to nowa forma terapii fizykalnej, rozpowszechniona w tej chwili na świecie, wprowadzana również i w naszych placówkach. Jeśli chodzi, proszę Państwa, o wskazania do zastosowania tego typu zabiegów, są one bardzo szerokie. Teoretycznie brak jest przeciwwskazań, są tak zwane przeciwwskazania względne. W związku z tym teoretycznie wszystkie, niemalże wszystkie jednostki chorobowe mogą być leczone tego typu urządzeniem. Wpływ leczniczy tego urządzenia sprowadza się do działania przeciwzapalnego, przeciwbólowego i regenerującego. W związku z tym, uwzględniając te efekty działania na tkankę biologiczną, znajduje to szerokie zastosowanie między innymi w leczeniu naszych małych pacjentów.